Chyba wszyscy wiemy, jak się dobrze wyśpimy, zdecydowanie lepiej funkcjonujemy i nie tylko w życiu społecznym, ale również i w życiu zawodowym. To też przy różnych publikacjach wiemy, że osoby, które są niewyspane w pewnym momencie, odzywa się tak zwany czynnik stresogenny, czyli stresogenny. Źle zrobimy coś, nie koncentrujemy się na pewnych zadaniach. Jeżeli mamy czynnik stresogenny, czyli wydzielanie hormonów stresogennych, wszyscy wiemy, że jednym z głównych hormonów stresogennych jest kortyzol, który ma również wpływ dalej, można mówić, na układ odpornościowy, a już nie mówiąc z punktu widzenia lekarskiego immunologiczny, to mamy szereg ciągów, że tak powiem, ciąg zbieżny, jeden za drugim, który powoduje, że oprócz życia takiego społecznego wpływa to na nasze, że tak powiem, życie zawodowe, społeczne, ale również na występowanie wielu, wielu chorób, czy to z zakresu chorób czynnościowych, czy też psychosomatycznych, no, czytając psychosomatycznych, czyli wpływ psychiki na rozwój chorób układu krążenia i różnych organów. Reasumując, wiemy, lepiej śpimy, lepiej funkcjonujemy. Osobiście będę może mówił później o doświadczenia, natomiast chyba wszyscy wiemy, że te kilka dni niewyspania, ja tego jeszcze, że tak powiem, nie doświadczyłem, to życie, że tak powiem, społeczno-rodzinne, ja wiem z informacji od innych ludzi, no, potrafi się dosyć mocno sypać. Nawet po kilku dniach. Po kilku dniach, nawet Państwu mogę to powiedzieć z punktu widzenia takiego, że jestem też lekarzem wojskowym, to izraelscy żołnierze na przykład wykorzystują w pewien sposób, żeby mieć tą aktywność na wysokim poziomie, czyli wstrzykują sobie hormony, żeby utrzymać pewien poziom koncentracji przez kilka dni. Oczywiście nie jest fizjologiczne, natomiast jeżeli tego nie mamy, ten poziom tego hormonu, głównie mówimy o serotoninie, znacznie spada. Wiemy, że serotonina jest również jednym z hormonów, jak to mówimy, szczęścia. Ale to już tak poza głównym tematem, ale myślę, że dosyć, dosyć ciekawy.
Zdecydowanie ja znam osoby, które mówią, że ilość, ale zgłębiając temat, do którego będziemy tutaj, mówię, dążyć, no to zdecydowanie jakość, ale trzeba sobie wyjaśnić, co to jest jakość snu, prawda? Czyli jakość, efektywność. To jest współczynnik liczony mniej więcej w prostych słowach, powiedzmy, przebywanie w łóżku versus ile śpimy. Czyli przebywamy, załóżmy, żeby prosto na cyfrach pokazać, jeżeli jesteśmy w łóżku 10 godzin, śpimy 9, to najprawdopodobniej efektywność jest 90%. Natomiast jeżeli jesteśmy 10 godzin w łóżku, śpimy z tego 6, to mamy 60%. 40 jest nieefektywne, czyli kręcimy się, przebudzamy, nie wchodzimy w odpowiednie fazy snu, czyli ten mózg generalnie nie odpoczywa. I tu z założenia, odpowiadając na to pytanie, oczywiście, że jakość, a nie ilość, co jest związane z wiekiem, bo osoby starsze potrzebują mniej snu, natomiast ten mózg oczywiście pracuje do pewnego momentu na odpowiednim poziomie, ale później szybciej się zdecydowanie męczy. To jest dosyć ciekawy temat z tego względu, że tych prac nie jest jakoś dużo, ale okazuje się, że wpływ bezsenności tych technik, które mamy, bo czyli czytając na przykład przed snem, oglądając czy czytając w telefonach komórkowych, jakby wyłączamy mózg z naturalnego biegu swoich czynności. Tak? Głównie wiemy o tym świetle niebieskim, które przez kilkanaście minut potrafi nam wyłączyć mózg z rytmu nocnego na dzienny. Po prostu mózg nie odczytuje tego, że jest noc. Okazuje się, że wpływając w ten sposób na mózg, dezintegrujemy wszystkie sygnały przekaźnikowe dla całego organizmu i te prace ukazujące się mówią, jakość snu wpływa również na wszelkie zaburzenia metaboliczne i ma związek u wielu, wielu osób z nadwagą, tudzież otyłością. Mówię, ten wątek rzeczywiście, ten temat jest coraz mocniej poruszany. A wiemy na przykład, że w Polsce bezsenność dotyczy ponad 55% osób, oczywiście w różnym wymiarze. Natomiast otyłość z nadwagą ponad 67% u mężczyzn, podobnie prawie u kobiet. Także to w dużym procencie, myślę około 50% to może się te dwa czynniki bez dwóch zdań zazębiać.